Polska Rada Centrów Handlowych de facto co roku wspiera różne organizacje partnerskie, charytatywne i tak też chcemy zrobić w tym roku. Podjęliśmy współpracę z fundacją Dress for Success, która wspiera kobiety w wejściu na rynek pracy czy w znalezieniu się na rynku pracy. I cieszymy się tym bardziej, że charakter działalności Fundacji Dress for Success jest zbieżny z celami, z możliwościami wielu naszych firm członkowskich. Dzięki temu zarówno sieci handlowe, które są stowarzyszone w ramach Polskiej Rady Centrów Handlowych, te, które biorą udział i będą brały udział w programie nagród P R C H Retail Awards, będą miały również szansę na to, żeby wykazać się i przeznaczyć różnego rodzaju produkty na rzecz działalności statutowej Dress for Success. Finał de facto i efekty tej działalności tegorocznej i zbiórki będziemy mogli podsumować, myślę, właśnie na tegorocznej gali P R C H Retail Awards.
Mamy wielką przyjemność i radość rozpocząć współpracę z Polską Radą Centrów Handlowych. Bardzo nas to cieszy i liczymy na długofalową współpracę, a że jesteśmy organizacją charytatywną, w której kobiety sukcesu wspierają te kobiety, którym chwilowo jest trochę trudniej na rynku pracy. Na początek chcemy zorganizować wspólnie akcję S O S. S O S to akcja, w której zbieramy stroje do pracy, do rozmowy kwalifikacyjnej dla tych kobiet, które nie mogą sobie na te stroje z różnych powodów, em, pozwolić. Akcja S O S, czyli Send One Suit, e, podaruj szczęśliwą sukienkę w takim dość dowolnym tłumaczeniu, będzie organizowana w różnych miejscach w Polsce, właśnie w centrach handlowych. piętnastego października w Warszawie odbędzie się wielka gala Polskiej Rady Centrów Handlowych, w której będziemy mieli wielki zaszczyt wziąć udział i to będzie zwieńczenie wszystkich naszych dotychczasowych, wcześniejszych działań.